On był.
W Norwegii nic nie jest proste, nawet powrót do domu. To ciężki czas dla rąk, są wysuszone i popękane. Neutrogena stworzyła krem do rąk z formułą norweską, która działa jak regenerujący opatrunek. Daje sto procent ukojenia dla bardzo suchej skóry. A twoje ciało z suchą, szorstką i spiętą skórą ukoi regenerująca emulsja do ciała. sto procent kobiet czuje ulgę i zapomina o suchej skórze. Neutrogena formuła norweska. sto procent ukojenia dla bardzo suchej skóry.
Hurra! Już tak wiele polskich rodzin zasmakowało w Delmie. Zobaczcie dlaczego. Jest tak dobra, że kanapki same znikają?
No jasne.
Tak smaczna, że nie można doczekać się więcej?
Oczywiście.
I ma tak wiele smaków, że trafia w każdy gust.
Potwierdzam.
Widzicie, to właśnie dlatego Delma została numerem jeden na polskich stołach.
Delma Extra smakuje całej rodzinie.
Mm, dzień zapowiada się przyjemnie. Szybko do pracy, ale nie samochodem. Tak, to był dobry wybór. Windą? Nie. Znów się udało. Mm. <laughs> To wszystko za sprawą owocowej witalności. Herbaty Vitax. Radość smaku. Teraz w nowych, atrakcyjnych opakowaniach.
Daj się zaskoczyć! Nowa promocja w McDonald's, jakiej jeszcze nie było. Niesamowita i porywająca gra Monopoly. Zbieraj kupony i ciesz się wygraną każdego dnia. Czeka na Ciebie mnóstwo fantastycznych nagród. Mini Coopery, duże pieniądze, wycieczki z biurem podróży T U I, konsole Wii, iPady, miliony produktów McDonald's i wiele innych. Monopoly w McDonald's. Odrywaj i wygrywaj.
Dziwne, nie zabrali ognia. Ale zabrali bezlik rozmów i mogą rozmawiać bez końca. Po co im bezlik? Przecież oni nie potrafią mówić. To dzikie, że w usłudze bezlik rozmów po minucie rozmawiasz za darmo. Simplus.
Kim jestem? Najpierw jesteś swoją pracą, potem rodziną i to ona jest najważniejsza. Jesteś swoim mieszkaniem, samochodem, przyjaciółmi. Zwykle nie myślisz, co dzieje się wokół ciebie. Mówisz, mnie to nie dotyczy. Dziś wiem, że to, co robimy na co dzień, ma wpływ na to, co stanie się jutro. Ma wpływ na jego życie. Chcę się uczyć żyć w kontakcie z naturą. Są tacy, którzy myślą podobnie.
Enea w kontakcie z naturą.
Niektórzy mówią, że się starzeję, a ja myślę, że wreszcie dojrzewam.
Bądź bliżej wspaniałych historii. Nowy aparat Canon PowerShot S X dwieście dziesięć I S z czternastokrotnym zoomem optycznym i dynamiczną optyczną stabilizacją obrazu.
Jeśli tylko szczotkujesz i nitkujesz zęby, użyj Listerine Total Care dla pełnej ochrony jamy ustnej. Działa na sześć różnych sposobów. Redukuje powstawanie płytki i kamienia nazębnego. Utrzymuje mocne i białe zęby oraz zdrowe dziąsła. Usuwa bakterie i zapewnia świeży oddech. Nowy płyn Listerine Total Care. Najbardziej zaawansowany produkt Listerine dla pełnej ochrony jamy ustnej.
W snach zobaczyła morderstwo.
Pani jest wróżką? Będziemy żyli długo i szczęśliwie? Widzi pani coś złego?
Rzeczywistość potwierdziła jej wizję.
Może pani będzie w stanie nam pomóc?
Kobieta medium angażuje się w śledztwo.
Nie spiskuj z diabłem, bo cię spalą.
Przeczuwa kolejną zbrodnię. Tym razem widzi swoją śmierć. Cate Blanchett, Keanu Reeves. W filmie Dotyk przeznaczenia. Jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Monika cierpi na mózgowe porażenie dziecięce. Wysyłając S M S o treści Pomagam pod numer siedemdziesiąt jeden dwadzieścia sześć wspierasz podopiecznych Fundacji T V N Nie jesteś sam.
Partnerem akcji charytatywnych realizowanych przez Fundację T V N Nie jesteś sam są drogerie Rossmann.
Wyjdą.
Na święta N mnoży rozrywkę. Skorzystaj ze świątecznej promocji i oglądaj N w drugim pokoju przez rok za darmo. Nowość Multiroom H D to dwa razy więcej rozrywki w Twoim domu. Jeden abonament, a oglądasz telewizję H D w dwóch pokojach naraz. Tylko teraz kup drugi dekoder H D z abonamentem na rok za darmo. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N. Nie czekaj, zadzwoń lub odwiedź punkt sprzedaży.
Dziewięć, dziesięć. Wygrałem, wy robicie herbatę.
No chodź. Tata nie lubi tego kubka.
Ten. Nie za wygodnie ci?
Dla mamy jedna.
Dzięki.
Mmm, niezłą herbatkę razem robimy. To kto dziś zmywa?
No jak myślisz?
Ja, ale dlaczego ja?
Saga. To u nas rodzinne.
Suche, szorstkie, czerwone i swędzące przede wszystkim.
Chciałabym, żeby moja skóra pod pachami była gładka.
Golenie stałe jest uciążliwe. Skóra pod pachami po D A F jest jedwabiście gładka.
Odżywiona, nie ma żadnego zaczerwienienia. Fenomenalnie. Oczywiście, że jestem szczęśliwa z D A F. Nie widać?
Antyperspirant D A F zawiera jedną czwartą kremu nawilżającego, który pomaga skórze odzyskać gładkość po goleniu.
Idealny dla każdej kobiety, na każdą pachę i na każdą pogodę.
Karp może być ozdobą świąt. Turbo Demoman nie może. Za to może rozmawiać za dwadzieścia dziewięć groszy przez cały dzień w trzydzieści sześć i sześć.
Hyundai przygotował na gwiazdkę wspaniały prezent. Modele z serii i w ofercie bardzo promocyjnej. Teraz i trzydzieści za jedyne trzydzieści siedem tysięcy czterysta złotych z pięcioletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Opony zimowe gratis.
I dziś w telekomunikacji wesoła, hej, wesoła nowina, że wszystkie kanały Kiwi są naprawdę w super cenie. Hej, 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 pakiety przez caluśkie.
Pół roku za darmo.
Cza, cza, cza. Hej.
Czy kierujesz się sercem czy rozumem? Przyjmij w świątecznym prezencie pakiety telewizyjne przez pół roku za darmo.
Telekomunikacja Polska.
A gdyby tak wzbogacić życie o Dove Egberts Gold. Wybór należy do Ciebie. Kawa Dove Egberts dla wtajemniczonych. Gold oraz Black od dwustu pięćdziesięciu lat.
Mm. Hmm.
Nawijaj, aż zbaraniejesz. Ze wszystkimi w Heja. Bez żadnych opłat i ograniczeń, teraz także w Heja Mix. A do tego nowy L G Bali z ekranem dotykowym, aparatem pięć megapikseli już od złotówki. Absurdalnie proste.
Heja. Ta taka, taka szybka jest.
A jak się nie pali, jest tania.
Śpię spokojnie. Prawie.
Dostałem es em es a, że paczka jest do odbioru.
A ja, kochani, śledzę wszystkie prezenty.
Niedroga, za pobraniem, chroniona zawartość, powiadomienie es em esem lub mailem i opcja śledzenia.
Nowoczesne paczki pocztowe, dobrze dopasowane do potrzeb.
Podaruj swoim bliskim Centrum. Kompletny zestaw witamin i minerałów, który pomaga chronić zdrowie przez cały rok. Teraz w eleganckim pudełku.
Dziś u Kuby.
A, i jest jazda. A, leci.
Starsza córka, chyba malutka, przyjechała kiedyś od dziadka i patrzę, kompocik tak pije, wiesz. No mówię, Nasunia, co ty robisz? On mówi, dziadek tak robi. Ja mówię, czemu? Bo dziadek mówi, żeby sobie pały nie zalać.
Ja zawsze się trzymam z gejami.
No to bardzo dobrze trafiłaś.
unikam takich sytuacji I zawsze idę z kolegami.
Po programie do mnie jedziemy.
ja,
Będę cię penetrował.
Piłka.
Nie, ja w ogóle jestem w szoku, że ty mówisz do swojego gościa, że będziesz penetrował.
Co? Ale co to znaczy? Ale poczekaj, bo ja nie znam.
A co tobie miałem powiedzieć?
Kuba Wojewódzki. Zaraz po serialu dokumentalnym Katastrofy górnicze.